Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i w tym odcinku pokażę Wam, jak możemy hostować nasze strony na GitHubie. Ok, więc moi drodzy, pierwsze co musimy zrobić, to oczywiście wejść na stronę github kropka com, a następnie założyć sobie bezpłatne konto. Następnie co robimy, to klikamy sobie tutaj w prawym górnym rogu ten oto znaczek plusa i tworzymy sobie nowe repozytorium. Nazywamy sobie to repozytorium jak tylko chcemy, damy sobie nazwę test. Repozytorium musi być publiczne przy darmowym koncie, no i następnie klikamy sobie Create Repository. Czekamy chwilę, aż nasze repo się stworzy. Nasze repo jest już stworzone, mamy tutaj mnóstwo informacji. Natomiast możemy oczywiście dodać sobie naszą stronę za pomocą Gita. Natomiast jeżeli ktoś Gita nie zna, wystarczy, że klikniemy sobie, zobaczcie tutaj Upload Existing File, klikamy w to miejsce. Możemy tutaj bezpośrednio przeciągnąć pliki naszej strony lub też możemy na przykład klikniemy sobie nasz indeks H T M L oraz style w C S S-ie, klikniemy sobie Upload, a następnie damy sobie Commit Changes. Jak widzicie, jest to proces dość prosty, nasze pliki się teraz procesują, no więc w zależności od tego, ile macie tych plików, może to zająć krócej lub też nieco dłużej. Teraz nasze pliki są dodane, więc przechodzimy sobie do zakładki Settings, następnie przechodzimy do zakładki Pages tutaj po lewej stronie, a następnie co robimy, to wskazujemy sobie naszego maina, czyli klikamy tutaj, gdzie mamy none, wskazujemy naszego brancha na naszego maina, klikamy sobie Save i w tym momencie nasza strona jest już gotowa. Jak widzimy, mamy tutaj przygotowany link, możemy otworzyć go na nowej karcie. Czasem jest tak, że przez chwilę musimy, znaczy musimy chwilę odczekać, zanim GitHub przetworzy naszą stronę, ale możemy sobie to odświeżyć. Ok, moi drodzy, poczekałem chwilę, odświeżanie nie pomogło, natomiast czasem pomaga, czasem po prostu samo to wskakuje, natomiast musiałem dopisać sobie po prostu index kropka H T M L. Cała nasza strona internetowa jest już dostępna. No i teraz, gdybyśmy się chcieli komuś pochwalić naszym projektem, wystarczy, że skopiujemy sobie ten link i wyślemy go tej osobie. Strona dostępna jest dla wszystkich w internecie. Tak więc jeżeli, moi drodzy, podobał Wam się ten krótki poradnik, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do następnego, cześć!